Jestem tylko normalnym człowiekiem, który też popełnia błędy. Akurat co do sportu możecie brać przykład. Tak właśnie, dlatego, że nie ma rzeczy niemożliwych. Pochodzę z bardzo malutkiej miejscowości, tak jak już wiecie, tam 1800 mieszkańców, z normalnej rodziny robotniczej, gdzie musiałem na wszystko sobie zapracować. 25 lat temu praktycznie nie miałem nic. Jeździłem starym maluchem, dwie pary spodni, mieszkałem w pokoiku 3 na 3 u rodziców, telewizorek 14 cali i w pewnym momencie sobie siedzę i co ja mam w życiu robić? Od ojca pożyczałem 100 zł gdzieś tam na piwo czy tam na paliwo, no i od zera zaczynałem. I skoro nie miałem nic i mogłem wejść na sam szczyt z takiej malutkiej prowincji i po kilku latach wejść sobie do salonu Mercedesa i pokazać tego i tego przywieźcie mi. I tak rzeczywiście było. Tylko żeby to było, to trzeba na to wszystko było ciężko pracować. Tego akurat nie pokazuję. Nieraz leżałem na podłodze, bo wszystko po prostu bolało, rano wstać nie można było. Ale co to znaczy boli? No trzeba było to po prostu przezwyciężyć. Momentami też, tak jak jestem teraz w MMA, z klatki wychodziłem na czworaka, że na drugi dzień nie mogłem się ruszyć, tylko bliskie moje otoczenie widziało. Po prostu czasami pracownicy przychodzili, skarpetki mi zakładali, bo nie miałem po prostu siły schylić się. I tak jak mówię, że jeżeli chcesz, można zajść daleko. Wiadomo, że to jest ciężko, tylko po prostu pomału, systematycznie i do celu. Mistrzem świata nie możesz, nie musisz być, ale bądź tym piątym na świecie, rzetelnie pracującym tym rzemieślnikiem, to już i tak jest duży sukces.